Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy. 20 dnia wyzwania Wdzięczność klucz do magicznego życia. Ja jestem Magda i tutaj opowiadam o duszy dla duszy, a my jesteśmy na 20 dniu wyzwania. Zapraszam, do tego wyzwania można dołączyć w każdej chwili. Najlepiej jest je zacząć od pierwszego dnia. Znajdziecie wszystko w playliście pod nazwą Wyzwanie klucz do magicznego wdzięczność, klucz do magicznego życia. Więc zapraszam. Zacznijcie. Zacznijcie od początku do końca i zobaczycie, co w waszym życiu się zmieni. Wiecie, poświęcamy kilka minut dziennie, a możemy zyskać naprawdę całe życie. Więc to tylko od nas zależy, czy wejdziemy w to, czy nie. Czy zobaczymy chociaż, o co chodzi z tym wyzwaniem, z tą wdzięcznością, jaki ona ma cel w naszym życiu, po co ona jest. I właśnie dzisiaj, dzisiejszy dzień, ten 20 jest, wdzięczność jest pamięcią serca. Jean-Baptiste Monsieur, francuski rewolucjonista. Wdzięczność jest opracowana na podstawie książki Rhondy Byrne Magia. Rhonda jest autorką sekretu, więc daje nam klucz do sekretu, który napisała wcześniej. Tutaj w książce tej Magia daje nam klucz, że właśnie tym sekretem, który poznamy i który odmieni nasze życie, to właśnie jest wdzięczność. Może już doszłaś do tego, że celem każdego magicznego ćwiczenia wdzięczności zawsze jest odczuwanie jej w jak największym stopniu. To dlatego, że kiedy zwiększasz wewnętrzne uczucie wdzięczności, w zewnętrznym świecie przybywa tego, za co powinnaś być wdzięczna. Po długotrwałym praktykowaniu wdzięczności automatycznie będziesz ją czuł głębiej w swoim sercu. Jednakże dzisiejsze ćwiczenie magiczne skraca czas, którego normalnie wymagałoby osiągnięcie tego poziomu. Ćwiczenie Magia Serca ma na celu ogromne zwiększenie głębi odczuwanej przez ciebie wdzięczności przez skoncentrowanie umysłu na okolicach serca, gdy będziesz wypowiadać i odczuwać magiczne słowo dziękuję. Badania naukowe wykazały, że skupianie uwagi na sercu w czasie odczuwania wdzięczności sprawia, że jego rytm staje się o wiele bardziej miarowy i harmonijny, co z kolei wpływa na poprawę zdrowia i lepsze funkcjonowanie systemu immunologicznego. To powinno dać Ci pojęcie o potędze magii serca. Osiągnięcie efektów wymaga praktyki, ale warto spróbować. Po kilku próbach osiągniesz zamierzony cel i za każdym razem, gdy będziesz ćwiczyć magię serca, Twoje uczucie wdzięczności będzie wzrastać w sposób wykładniczy.
Aby wykonać to ćwiczenie, skoncentruj myśli i uwagę na okolicach serca. Nie ma znaczenia, czy skupisz się na wnętrzu, czy na powierzchni ciała. Zamknij oczy, ponieważ w ten sposób będzie łatwiej i koncentrując się na swoim sercu, wypowiedz w myślach magiczne słowo dziękuję. Kiedy przećwiczysz to kilka razy, nie będziesz już musiała zamykać oczu, ale z reguły będziesz czuć większą wdzięczność, gdy będą one zamknięte. Kilka rad pomoże Ci naprawdę szybko uzyskać magię serca. Możesz położyć prawą rękę na sercu, by umysł łatwiej się tam skoncentrował. Gdy będziesz wypowiadać magiczne słowo dziękuję, albo możesz sobie wyobrazić, że magiczne słowo dziękuję płynie z Twojego serca, a nie z umysłu, gdy je wypowiadasz. W ramach dzisiejszego ćwiczenia weź swoją listę 10 największych pragnień i przećwicz magię serca na każdym z nich. Przeczytaj kolejne pragnienie w myśli albo na głos. Po przeczytaniu każdego zamknij oczy, skoncentruj umysł na okolicach serca i powoli wypowiedz magiczne słowo dziękuję. Możesz wykorzystać podpowiedzi, które podałam wyżej, jeśli uznasz, że Ci pomogą. Po zakończeniu magii serca w odniesieniu do każdego ze swoich pragnień będziesz miała nie tylko zwiększoną głębię wdzięczności, jaką jesteś w stanie osiągnąć, ale również ogromnie zwiększoną wdzięczność za swoje 10 największych pragnień. Możesz stosować ćwiczenie magia serca do swoich pragnień, jeśli chcesz przyspieszyć ich spełnienie, ale za każdym razem, gdy wypowiadasz magiczne słowo dziękuję, samo używanie magii serca kilka razy dziennie wywrze duży wpływ na Twoje szczęście i na magię w Twoim sercu. Co za tym idzie w Twoim życiu? Po kilkukrotnym przećwiczeniu magii serca zauważ ogromne zwiększenie głębi odczuwania i właśnie o to chodzi, ponieważ im głębsze uczucie wdzięczności, tym większa obfitość otrzymasz. Pierwszymi fizycznymi oznakami tego, że zwiększa się głębia Twoich uczuć, może być na przykład mrowienie wokół serca albo przenikająca Cię radość. Być może Twoje oczy wypełnią się łzami albo dostaniesz gęsiej skórki. Ale bez wyjątku zaczniesz odczuwać głębię spokoju i szczęścia, jakiej nie czułaś nigdy wcześniej.
Kochani, na końcu zrobimy sobie takie krótkie właśnie ćwiczenie magii serca, żeby poczuć to serce. To już jest naukowo udowodnione, że pole serca jest dużo większe niż pole mózgu. Ja w tej chwili nie jestem w stanie podać, jakie to są liczby, ale chyba sześciokrotnie większe. Więc teraz sobie wyobraźcie, że czując możemy osiągnąć więcej niż myśląc. I teraz, jeżeli będziemy w tym uczuciu wdzięczności, tak naprawdę, kiedy nie tylko będziemy o nim myśleć, ale też będziemy je czuć, to pole, które będzie nas otaczać, będzie dużo większe niż pole tego, co będzie nam obecnie się działo w głowie. Więc jeśli jest ktoś teraz tutaj, kto boryka się z jakąś lekcją, kto nie może sobie poradzić z czymś, to połóżcie rękę na sercu. Najpierw jedną, potem drugą. Zamknijcie oczy. Weźcie głęboki wdech i powiedz dziękuję. Staraj się czuć serce, mówiąc słowo dziękuję. Wypowiadaj je powoli, z miłością, wdzięcznością i szacunkiem. I pomyśl sobie, że za każdym razem, kiedy to słowo dziękuję mówisz, w twoim sercu zapala się światło od wewnątrz, które im bardziej czujesz to słowo dziękuję, bardziej się rozchodzi. Tak jak kręgi na wodzie. Wyobraź sobie tak światło. Kiedy wrzucisz do wody kamień, to robi się krąg. I teraz to słowo dziękuję jest takim światłem na nasze serce. Im bardziej czujemy tą wdzięczność, tym bardziej to światło wydostaje się z naszego serca. I każda wdzięczność za każdą rzecz i za każdy dzień ma swoją barwę. I teraz sobie wyobraź, że to światło przyciąga właśnie takie samo światło. Dziękuję. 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 Ja Wam z całego serca, kochani, dziękuję za to, że jesteście. Za to, że chcecie tu być, że chcecie mnie słuchać.
Dziękuję. I wracamy do ćwiczeń. Ćwiczenie magiczne numer 20. Magia serca. Bądź wdzięczny za to, co masz. Sporządź listę 10 doznanych dobrodziejstw. Napisz, dlaczego jesteś wdzięczny. Ponownie przeczytaj listę i po każdym dobrodziejstwie powiedz dziękuję, dziękuję, dziękuję. Staraj się odczuwać jak największą wdzięczność. Wiecie, co zauważyłam? Że w momencie, kiedy ja tak naprawdę dziękuję, bo samo powiedzenie słowa dziękuję to jest dziękuję, ale kiedy ja tak naprawdę czuję tą wdzięczność, ja z automatu kładę rękę na serce. Drugie ćwiczenie. Skoncentruj swój umysł i swoją uwagę na okolicach serca. Tak, dzisiaj udajemy się do serca. Zamknij oczy i skupiając umysł na sercu w myślach, wypowiedz magiczne słowo dziękuję. Weź swoją listę 10 największych pragnień i przećwicz magię serca, czytając każde z nich, potem zamknij oczy. Skoncentruj uwagę na okolicach serca i powiedz dziękuję. Tuż przed położeniem się spać weź w rękę swój magiczny kamień i wypowiedz magiczne słowo dziękuję za najlepszą rzecz, która się dzisiaj zdarzyła. Dziękuję. Dziękuję Wam, kochani. Przytulam Was mocno. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału oraz za zostawienie komentarza. Podzielcie się w komentarzach, jak działa na Was magia, jak to wszystko odczuwacie, czy coś się już zmieniło. No to już 20. dzień dzisiaj. Przytulam mocno. Magda.